Dzisiaj rozpoczęliśmy cykl debat z kandydatami na Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Chcemy zapytać polityków, jaki jest ich pomysł na kreowanie przedsiębiorczości, na wspieranie młodych ludzi w realizowaniu swoich pomysłów na biznes.
W normalnym kraju banki proszą się, żeby udzielić pożyczki, prawda, i zarobić na tym pieniądze, bo rozumiem, że one chcą zarobić na tym pieniądze jakieś, prawda? Normalnie banki się proszą. U nas banki pożyczają pieniądze rządowi na wieczne nieoddanie, prawda? Natomiast rząd płaci o ćwierć procenta więcej niż wynosi stopa procentowa i w związku z tym nie mają najmniejszego interesu, żeby pożyczać je na jakieś niebezpieczne, ryzykowne przedsięwzięcia.
Trochę dowiedzieliśmy się o tych inkubatorach przedsiębiorczości. Wcześniej nie wiedzieliśmy zbyt dużo o tym sposobie promocji przedsiębiorczości.
Wolałbym, żeby inkubatory w ogóle nie były potrzebne, żeby prawo polskie pozwalało na łatwiejszy dostęp do prowadzenia firm.
Trzeba coś robić, trzeba się, może nie walić, może go obchodzić, może coś tego. Zawsze da się zrobić. Naprawdę, ludzie potrafili coś zrobić w najgorszych okresach. Jak nie było wolno zrobić basenu, to się budowało zbiornik przeciwpożarowy. 50 metrów, prawda, w wymiarze olimpijskim.
W Polsce nie jest aż tak źle, żeby trzeba było wszystko rewolucjonizować i zmieniać. Owszem, uproszczenia są potrzebne, jest potrzebne obniżenie podatków, ale myślę, że będąc w takim stanie, w jakim się jest teraz, też można dużo zdziałać.
Konkretnie, jak Państwo wiecie albo nie, jestem zdecydowanym zwolennikiem powrotu do normalności, czyli zlikwidowania podatku dochodowego. I wtedy przecież do 1913 roku nie było podatku dochodowego i dopiero jak go wprowadzono, zrobił się wielki kryzys w 1929 roku i podatek dochodowy trzeba po prostu zlikwidować.
Celem też tego wydarzenia jest zbadanie poparcia wśród studentów do kandydata przed debatą i po zaprezentowaniu jego poglądów.
Naprawdę wszystko da się zrobić, jeżeli istnieje potrzeba społeczna. Jeżeli nielegalnie, to nie, jeżeli nie da się legalnie, to trzeba nielegalnie. Istnieją jeszcze bazary, prawda? Przecież tłumaczy się, że nie da się nic zrobić bez reklamy. Zwracam uwagę, że handel narkotykami odbywa się bez reklamy i daje sobie radę, co dowodzi, i w ogóle nie jest popierany przez inkubatory przedsiębiorczości, prawda?
Będę głosował. No, jedyny kandydat, który jakieś normalne rzeczy mówi.